Mm, cześć.
Moja dupa.
Mm.
Cześć, dobra, ciasteczko L P S.
Ej, gdzie ja jestem? Gdzie mnie nie nagrywasz? O, jesteś. Cześć, ja jestem Julita, a to? Nie mów mojego imienia. Ania.
No weź no!
Zepsułaś całą frajdę moją. Ej, nie widać mi całej głowy. Ej, nie widać.
Patrzcie, tu jest tego, e, kwiatuszek. Tu, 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 tu. O.
Kurczę, idę zerwać tego.
Auć. A, poparzyłam się próbkę. <laughs>
Ej, nagrywasz mnie, nie nagrywasz mnie. O, jestem nareszcie. Cześć. Idę zerwać tego kwiatuszka.
Nie rozrywaj.
Zerwałem tego kwiatuszka, proszę iść. Zerwałem tego kwiatuszka.
Dobra, zostawiam ci kartkę. Chcesz coś powiedzieć do widzów? Do, w ogóle do ludzi chcesz coś powiedzieć?
Tak, ale daj trochę do tyłu kamerę. Jestem Julita, mam dziewięć lat, jestem panterą. To są kury. <laughs> Moje kury, które lubię sobie polować.
No, chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Chcę powiedzieć ważną rzecz.
Ona zrzuciła mi kwiatka.
Nie, chcę powiedzieć rzecz, która jest ważna. Pierwszy raz nagrywam filmik, możecie wejść, subskrybujcie, a nie, możecie wejść na mój
Oni nie wiedzą, nie znają tego.
Cembala Julita, Cembala bez przy... Nie, od dużej litery.
Cymbala z dużej, Julita z małej, bez spacji.
Oj. Nie wiem o co, nie wiem, ona źle coś gada.
E, tak.
Nie, ja to powiem, ja to powiem, ja to...
Cymbala z, du cymbala z dużej, nie i pro, i bez spacji Julita.
I, i, i ta, i Julita z, du z dużej Julita.
Julita z małej, z małej, z małej. A z dużej, no to... E. Dobrze.
Więc teraz żegnamy.
Umarł.
Umarliśmy.